Mateusz Kaniowski, ze mną Marcin Różalski, który dzisiaj niestety przegrał. Przede wszystkim chciałem się zapytać o zdrowie. Jak się teraz czujesz, czy wszystko jest git?
Niestety przegrał. Nie używajmy tego słowa. Było widowisko?
Było?
Podobało ci się widowisko?
Tak?
Wygrałeś widowisko. Ja wygrałem możliwość znów zawalczenia. Wygrałem możliwość zawalczenia z Erolem, z zawodnikiem, który pokonywał naprawdę mega kurwa tuzy światowego K jeden, z zawodnikiem, który jest ode mnie osiem lat młodszy, z zawodnikiem, który oczywiście, no dobra, no, no leżałem, leżałem te cztery razy na dechach. Uważam, że raz troszeczkę to było naciągane, można było to przymknąć oko, ale okej. Ale no kurwa, nie zdemolował mnie. Mordę mam jakąś normalną, wiesz, chodzę normalnie. No takie są zasady, no cztery knockdowny i jedziesz do domu, tak? No i ja do domu. Ale wiesz, ja wygrałem, wygrałem fajne emocje, znów powrót do klatki po tych dwóch latach rozbratu z tym wszystkim. Kurwa, ja się cieszę, nie?
Powiedziałeś mi, czy mi się podobało, czy było widowisko. Było, ale nie ukrywam, że jako Polak, jako fan, jednak dużo przyjemniej mi było, gdybyś to wygrał, nie?
Tylko wiesz, wiesz, ja ci powiem szczerze, pewne rzeczy zmieniają. Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, jak to się mówi, tak? Ja już, kurwa, wiesz, no... Ja nie mogę mieć y, jakiś tam, nie wiadomo, jakichś wielkich łap, bo ja mam czterdzieści cztery lata. Ale fajne jest to, że mimo wieku tych czterdziestu czterech lat, mimo tego, że... Znaczy, dzięki temu, że jakąś tam sobie wyrobiłem tą renomę tego bijoka, tak, tego kurwa jakiegoś tego wataszki, dostaję takie propozycje. No i mnie to cieszy. I teraz jak dostanę tą propozycję, a będę w stanie, powiem, biorę, chuj, biorę. Może znów przegram. Patrz, zobacz jak to jest. To jest tak właśnie, jak, jak już mówiłem, są zawodnicy, którzy wygrywają jedną, drugą, trzecią walkę, idą dalej, czwartą, wygrywają piątą. Zobacz na przykład, co było, pozdrawiam bardzo serdecznie Karolinę Kowalkiewicz. No jaki miała niefart, teraz poszła, wygrała. I już na niej wieszali, kurwa, wiesz, psy, że to tamto. No i co, no, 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 no i...
Wrócimy do walki. Co z twoim zdrowiem, co z twoim kolanem, bo wszyscy się bali, że już nie wstaniesz, nie?
E, nie, to nie kolano. Tutaj, kurwa, no nie, wiesz...
Bo to wyglądało trochę jak kontuzja, wiesz, z trybun.
Nie, nie, poczekaj, poczekaj, ja ci powiem tak. Jak powiedziałbym przed wywiadem, co mi dolega, to byłoby, że szuka sobie wymówki na przegraną. Ale jak teraz powiem, co mi dolega, to powie wymówki, że przegrał.
Szuka sobie... <laughs> Znalazł sobie.
Rozumiesz? Coś tam się stało. Co, coś, coś, mi, coś mi się wywinęło w ostatnim tygodniu dosyć poważne. To nie jest powód tego, że wiesz, że, że tam gdzieś ta, się, wiesz, ta walka nie potoczyła, ale na pewno miało jakiś tam na to wpływ, nie?
Okej. Czyli co, jest okej, jak już byłeś w Medical Poincie i powiedzieli ci, że jesteś cały zdrowy?
A nie, w Medical Poincie to jestem cały, no co, słuchaj, on kopał loły, ja loły blokowałem. No jeżeli poszedł piszczel w piszczel, a kiedyś coś takiego dostałeś, to powinieneś wiedzieć, co, co ten. Ja miałem na niego założenie kopać dużo middle kicków na wątrobę, on w tym czasie mnie wycinał do środka. Ta noga też traciła wtedy tą swoją wymowę, a moja noga została obijana, wiesz, nie? Także no, to kurwa, no na takie, wiesz, wojenne, wojenne te, jak to się mówi, rany.
Rany wojenne. Na początku posłałeś go na deski, to było po ciosie, bo ja patrzyłem z trybun
Po, po, po tylnym cepowi, to chyba, wiesz, ciężko mi jest teraz powiedzieć, ale to chyba była wymiana, jakiś taki tylny cep poszedł, tak? I on poszedł na te deski, to jest raz, później gdzieś go tam podmroczyłem, bo on pływał.
i w głowę to było, tak?
Tak.
I co wtedy? Miałeś takie uczucie, że kończę go?
Nie, ja nigdy nie mam czegoś takiego, wiesz co, za dużo naoglądałem się walk.
Nawet e, teraz w tym tygodniu oglądałem taką walkę Jeroma Le Bannera z Rayem Sifo. No i Jerome Le Banner usadził Raya Sifo. Ray Sifo, wiesz, wstał, cyk, coś tam, Le Banner się ruszył, a Ray Sifo na takim zejściu takiego cepa wsadził, ciężki knockout. Wiesz, tak samo walka Petera Aertsa z Jeromem Le Bannerem. Peter Aerts high kickiem usadził Le Bannera, Le Banner wstał, wymiana wina, bum, Aerts leży. Także wiesz, mnie to nauczyło, żeby tak, wiesz, zapazernie, nie, zapazernie, nie. Tak samo jak widziałem, że Errol, wiesz, pływał po tam którejś wymianie, ale też nie miałem doskoku. Tak na przykład na przykład na D S F, jak walczyłem z Peterem Grahamem, też go usadziłem, tak, ale też nie doskoczyłem. Nie mam czegoś takiego, wolę, wiesz, na spokojnie, nie?
Często zawodnicy mówią, że z wiekiem pierwsza rzecz, którą się traci, to uwaga, szybkość. Czy to odczuwałeś?
Tak. Odczuwałem.
Też miałem wrażenie, że sam z tym walczyłeś właśnie.
Odczuwałem to, bo wiesz co, może dlatego, bo y, tutaj wiesz, na gali zawodowej ciężko jest wyczuć dobrze moment, żeby się dobrze przepalić, tak? Tutaj mieliśmy tak, że na dwie walki do przodu już musimy być w gotowości. Przepaliliśmy się, czekaliśmy te dwie walki, ale później były wywiady z Tomkiem Sararą, z Arkiem Wrzoskiem, z, Walne, z tym, z no, Alistairem Overeemem, tak? Później walka Borysa, później i wiesz, nie wiem, czy to spowodowało, czy po prostu najnormalniej w świecie, no już kurwa nie mam tej szybkości, nie? Ja dużo się skupiam pracując na szybkości, ale też myślę, że wiesz co, co innego jest, jak jest bezstresowa praca, tak? A co innego, jak jest jednak ten stres. Tylko nie, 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 nie mylmy. Strach, znaczy stres to nie strach. Stres, stres to jest po prostu, wiesz, jak to wyjdzie, jak, jak to wszystko mi się poukłada, czy będzie, kurwa, to wszystko fajnie. No chuj, no jak było, tak było, nie?
A te zasady ci pasowały, że po czterech przerwaniach...
Tak. Bo tak jest w K jeden, tak jest w K jeden, no tak jest w K jeden, no. Niestety.
Kurczę, bo to było taki niedosyt. Każdy jeszcze chciał, żebyś wstał i żeby jeszcze było chwilę to show.
No też bym chciał, no ale, ale po to są zasady, <laughs> wiesz co chodzi, nie? Niestety.
Czytałem już komentarze ludzi, co sądzą o tej walce. I jeden komentarz pojawia się najczęściej. Ludzie się boją bardzo, że ty stracisz naprawdę dużo zdrowia, walcząc dalej w tym wieku.
No.
I chciałem cię zapytać, czy ty by, jakbyś mógł odpowiedzieć na to, bo to jest coś, co...
Ale o czym ja mówię? Przecież ja mówię o tym non stop.
No, o tym zdrowiu. No ja wiem.
No i tak, jak ja dostanę następną propozycję walki, a będę w stanie, to ja znowu się będę bił.
Okej.
<laughs> Okej.
A nie boisz się tego trochę, czy nie?
Niczego, ja się niczego nie boję. Boję się bezradności. Boję się...
A właśnie bezradność może być, kiedy nie będzie zdrowia, wiesz o co chodzi.
Nie, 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 bo... E, za, za, gdybyśmy teraz poruszyli ten temat, mhm. zagłębimy się w mroczną strefę. Nie chcę się w to zagłębiać, bo nikomu to nie jest potrzebne, a tym bardziej nie mówi się o tym do kamery.
Okej. Następne walki. Czy ty masz kogoś, z kim byś chciał walczyć? Bo sam mówiłeś, że nie chcesz walczyć z byle kim, same największe nazwiska. Jest ktoś na tej scenie, z kim ty byś jeszcze chciał wyjść? Rozmawiać chociażby...
Jeżeli Maciek z Martinem potrafili zakontraktować Errola Zimmermana i półtorej rundy, no bo praktycznie tam chyba to było coś koło półtorej rundy, tak, się biliśmy. W dobrym tempie uważam, dobra walka była, dobra bitka. I był to zawodnik ode mnie osiem lat młodszy, a, na, a postawiłem mu jakąś tam poprzeczkę, nie?
To myślę, że takich zawodników jest jeszcze więcej. W moim wieku, w takim przedziale wiekowym.
Dlatego pytam, kogo ty byś chciał osobiście, nie tego, żeby oni ci ściągali.
To nie ma czegoś takiego, to nie ma czegoś takiego, to nie ma czegoś takiego. Ja dostałem propozycję, Errol Zimmerman, bierzesz, biorę.
Kurczę, bo teraz wiesz, jest fajnie, jest Izu, jest Tomek, Sarara.
Ale nie chcę się bić z kolegami, nie chcę się bić z kolegami, bo walka, bo nie, to nie jest problem, bo gdybym ja był na tak zwanym dorobku, dorobku, pojawiam się i pnę się, jest na przykład pas, jest gdzieś, jest gdzieś pas, wiesz, w, gdzieś tam, tak?
Właśnie to jest problem. Mhm.
Czy, czy obojętnie jakieś tam kontrakty, coś tam, tak, ja bym się bił. Ale ja już nie mam o co się bić z chłopakami, to są moi koledzy. Co ja mam im udowadniać? Co ja, że co, że ja czterdziestoczterolatek jestem od nich lepszy, albo że oni powią czterdziestoczterolatka. Ja się, wiesz, obserwowałem ich, ich jak gdy oni, gdy oni, wiesz, szli do góry, oni obserwowali mnie, gdy ja już byłem w tym zawodem. Ja nie chcę się z nim bić. To są moi koledzy. Ja nie potrafię się zmotywować, rozumiesz?
Mówili, że Pudzian nie jest twoim kolegą, więc to by nam pasowało.
Ale tutaj to jest akurat inna sprawa, to wiesz, o co chodzi, to już o tym rozmawialiśmy.
Mhm.
E, poszły, poszły jakieś tam słowa, które, które, które gdzieś tam wynikły z normalnego toku rozmowy.
Rozmawialiśmy o tym też w... A, no tak,
Przecież ja nie zadzwonię do ciebie i powiedziałem, ty, słuchaj, nie lubię Pudziana.
Mhm.
No nie, no zostało mi zadane pytanie tak, a czy mnie kurwa wszyscy lubią? No tak samo mnie nie lubią, nie? Ale tak jak powiedziałem, najsmutniejsze jest dla mnie to, że ja rozmawiam z chłopakami, z kolegami. I oni o Pudzianie mają takie zdanie jak ja. Ale gdy widzę, to się z nim klepią i się obściskują. No to kto tu jest chujem? No ja jestem chujem, czy kurwa wiesz, nie? Także wiesz, nie? A z Pudzianem, tak jak powiedziałem, jeżeli będzie taka oferta, wszystko się poukłada, będą jakieś pertraktacje, no to...
Myślisz, że trochę się oddaliło, bo wczoraj o tym rozmawialiśmy, że Różal chciałby takiej walki. Nie boisz się, że trochę się to oddaliło po tej porażce, kiedy ostatnio Pudzian wygrał tak ładnie?
No, no to trudno, no to ja ci powiem szczerze, mi ta walka do niczego jest niepotrzebna, bo ja Mariusza mam, można powiedzieć, na rozpisce, że go pokonałem, tak? Jeżeli idziemy tym tokiem myślenia i Mariusz, i, i cały sztab Mariusza mówi, ty, a po co ja się będę z nim bił, jak ja znokautowałem tego? No to super, no to już mamy temat rozwiązany. Mariusz niech się bije w końcu z De Friesem.
Kto by wygrał?
De Fries. Oczywiście inaczej. To tak jak było z Michałem. Według mnie Mariusz nie miał patentu na Michała. Znalazł. Tak samo ja uważam, że De Fries by wygrał, bo po tym, co pokazał, jest po prostu dla mnie fenomenalnym zawodnikiem. A może Mariusz by znalazł jakiś patent? Nie wiem.
Dużo osób pisało, że inną osobą, która może odebrać pas De Friesowi, jest Różal.
O, no, <laughs> chyba jak pojadę do niego z pistoletem. <laughs>
<laughs> Dziękuję za wywiad. Wszystkiego dobrego. <laughs>